Dobrze, słuchajcie. Jestem właśnie w miejscu po katastrofie. Wszyscy siedzą w budynku. To jest mój kolega.
Elo!
Nie, tutaj konik jest. Chyba. Powinien być. Widzicie chyba. Chyba było widać, co nie? I tutaj nam namiot wywaliło. Koty przeżyły, od razu mówię, koty przeżyły. Co się jeszcze stało złego, Hubert?
Nie stało.
Nic się nikomu nie stało, na szczęście.
To ja.
Co?
Wszystkie stojaki.
Powywalało wszystkie stojaki. Beknąłem. <laughs> Tam w ogóle miejsce po naszym namiocie rozwalone. Jeśli dobrze widać. Możecie sobie na telefonach może przybliżyć, nie wiem. Ja wam wiecie co, przybliżę, uwaga. O, jak wszystko rzeczy porozwalane, stoły stoją.
Elza.
O, w tamtym miejscu, jak widzicie, proszę, ja zaraz podejdę, bo to chcę, byście dobrze widzieli. Namiot odleciał, moja mama go trzymała. Było źle, bo <laughs> odleciała. Walnęła się o ten oto tutaj stół, zleciała na ziemię i zupa się jeszcze na nią wylała. Czego jeszcze?
Ej, powiedz, że Patryk, a mój kolega prawie też poleciał.
Mój kolega prawie też poleciał. Ja dostałem w plecy metalowym prętem, też prawie odleciałem. I tak, co jeszcze chciałem dopowiedzieć? Że no większość osób w ogóle poleciała, gitara się obtarła, prawie telefon mi wypadł z kieszeni.
Latali.
W ogóle była masakra. Wszyscy beczeli.
Oprócz mnie.
Ty byłeś jedynie wściekły. Już nie kłam.
Ej, powiedz, że Patryk i Joto nie płakał.
Ja płakałem.
A, to powiedz, że tylko Patryk nie płakał.
Wręcz ryczałem. Ja. Tylko Patryk nie płakał, mój kolega, który tutaj jest. Dzień dobry.
Cześć!
I w ogóle, słuchajcie, chciałem właśnie dopowiedzieć. Co chciałem dopowiedzieć? Co się jeszcze stało, Hubert i Patryk, coś złego? Co się jeszcze złego stało? Wszyscy płakali.
No, ja prawie złamałem rękę.
No, Hubert sprawdził mu rękę. Jak słyszycie, oczywiście.
Ile moja mama prawie złamała nogę? Bo tak było.
Właśnie. Tata kolegi mojego właśnie, Patryka i Huberta, razem z Patrykiem widzieli podobno huragan. Dymny huragan dymny. Trąbę powietrzną widzieli podobno. I słuchajcie,
To się rozwaliło.
I pokaż ciąg.
co?
To się rozwaliło.
Serio? To się to? Czy co? Co to było?
Nie te deski.
No to co one były? Czym to było?
Co? Dobra.
Nie,
I słuchajcie.
przestań, nie otwieramy tego, weź go pilnuj.
Dowiedziałem się od mojej mamy, że u koleżanki właśnie mojej mamy drzewo przewróciło się na samochód i w ogóle była masakra.
I patrz, że panele od płotu się rozwaliły.
Co?
Panele od płotu się rozwaliły.
Rozwalił się w ogóle płot.
Nie, panele.
Panele od płotu. Dobra, już wchodźmy w szczegóły. Już tak Patryk sobie zażyczył.
No, jak się porwał?
Konie się wystraszyły, bo to w stajni jest, tak?
Kotki też.
W stajni.
Kotki też.
Kotki też pewnie. Ja już miałem podejrzenia, że jakiś umarł na zawał. Serio. <laughs> Dobrze, nieważne. Wszędzie jest błoto, była ulewa, wszyscy beczeli.
Prawie wszyscy.
No prawie wszyscy.
Tylko dwaj chłopacy nie beczeli, a reszta beczały.
No, pewnie było coś, które nie beczały.
Co?